Bez ruchu każą tkwić nam tu Jak długo nie pamiętam już Brak nam powietrza słów i snu W gardłach zaschniętej śliny kurz Jak okiem sięgnąć w strony dwie Okupów lin nie ciągną się A my czekamy, mija czas I do ataków wciąż nie posyłają nas Powiecie, spieszyć się nie ma gdzie I to jest prawda, co tu kryć Lecz gdy w okopy nas się śle, To kiedyś, a tak musi być Jedna jest tylko droga stąd Gdzie horyzonty wrogi się mglą Inaczej zaś polowy sąd A dać się swoim to już gruby błąd Wszak to manewry tylko są Na wzgórzach lornet błyszczą szkła Wszystko jest strategiczną grą W której brać udział muszę ja Kolega pyta raz po raz, co będzie, jeśli trafią nas? Odpowiedź jedna musi być, po prostu nie będziemy żyć. Krzyk i ruszamy do ataku! Na odsłonięte stoki wzgórz. Wokół wybuchy czarnych krzaków. Dym huk i nic nie widać już. W głowie panicznie mi się trzepie. Jak w klatce ptak spłoszony puls, Wiem szyję, czy to naboje ślepe. Czy może to ślepo, za kul? Jestem w tym miejscu, zatrzymuję się Gdzie jest przyjaciel, gdzie jest wróg? Nie widzę go, on widzi mnie Strzał, ból! I lecę z nóg Leżę przy ziemi, trzymam twarz Swój własny oddech czuję z niej Z dali, co mój wchłonęła wrzask Idą sanitariusze trzej Co chwila słyszę suchy strzał Przymuje przerażony dech do tych, co przeżyli boju szał. Dobija tamtych trzech. Już są tuż, tuż za stygami Podchodzą, nachylają się. Widzę znajome twarze trzy strzał! Dobili mnie. Zbudź się, otwieram oczy. Wolę, kolega. Pokop, plagi żarci. Zmrok wciąż czekamy na swą kolej. Żyjemy śniąc śmierć.